Witam Państwa bardzo serdecznie w bardzo gorącym dziś, przyznają Państwo, studio naszej telewizji. A z nami już na łączach jest pan Leszek Szymowski. Dzień dobry panu.
Witam serdecznie pana redaktora, dzień dobry państwu.
Panie Leszku, co tam się wydarzyło we Francji pod słonecznym Paryżem? Słyszałem, że aresztowano tam panów, a przynajmniej pana Michalkiewicza. Proszę opowiedzieć o tej historii.
No, aresztować to na szczęście nie, chociaż była taka próba podjęta. Oczywiście pod zarzutem z najcięższym z możliwych, czyli za antysemityzm. Otóż ja od kilku miesięcy starałem się zorganizować targi książki patriotycznej w Paryżu, co jeszcze do przedwczoraj myślałem, że mi się udało, gdyż współpracowałem tam z kilkoma bardzo zasłużonymi działaczami polonijnymi i organizacjami. Jeden z nich poinformował mnie, że co roku na przedmieściach Paryża w miejscowości Aulnay-sous-Bois odbywa się festyn polonijny i byłoby życzeniem organizatorów takiej polskiej organizacji, żebyśmy dołączyli. Więc ja powiedziałem, że oczywiście nie ma żadnego problemu, połączmy to z festynem, spotkajmy się w jak największym gronie. I jak ustaliliśmy, tak zrobiłem. Zresztą jeszcze kilka dni przed naszym przyjazdem do Paryża pani wiceprzewodnicząca tej organizacji skontaktowała się z moim kolegą z Paryża, który mi najbardziej pomagał organizacyjnie, i zapytała go, czy byłaby taka możliwość, żebyśmy się zobowiązali, że będziemy tylko na tym festynie. A ja powiedziałem, że dobrze, no nie ma żadnego problemu, to lepiej przecież być w jednym miejscu niż z ogromną ilością książek, bagażów tam jeździć po całym Paryżu. I w pełni najlepszych nastrojów wyjeżdżaliśmy w piątek. Ja też musiałem koszty pokryć, które są z tym związane, przecież transportu kilkuset książek z Warszawy do Paryża. No na szczęście współpracujemy z takim przesympatycznym, emerytowanym już działaczem Polonii austriackiej, który urozmaica sobie emeryturę w ten sposób, że wozi nam książki po różnych miastach, ja mu za to płacę. No, musiałem też pokryć koszty przelotu dla kilku co najbardziej znamienitych autorów. No i jaki jest efekt? Otóż w piątek, kiedy już byliśmy w Paryżu, to w znanym z rzetelności tygodniku lewackim Charlie Hebdo ukazał się artykuł demaskujący nas jako antysemitów, co wywołało wściekłość pani wiceprzewodniczącej organizacji polonijnej. Rezultat był taki, że dowiedzieliśmy się, że nasze targi książki zaplanowane na 2 dni mają prawo odbywać się tylko w jeden dzień, a konkretnie w niedzielę. Poinformowano nas o tym w piątek. No, to tak się przecież nie postępuje. No i kiedy przyjechaliśmy już nie w sobotę rano, tylko w sobotę wieczorem, no bo straciliśmy cały dzień, który mieliśmy ochotę spędzić z Polakami, więc pojechaliśmy sobie do Paryża na kawę. Zamiast rozkoszować się ciekawym towarzystwem polskich patriotów, których postkomunizm wygrał do Francji, rozkoszowaliśmy się z konieczności zabytkami Paryża, bo cóż innego było robić. No i kiedy przyjechaliśmy wieczorem do Aulnay-sous-Bois, pani, prawda, wyjątkowo agresywnie do mnie nastawiona, poinformowała mnie o tym, że nie mogą się odbyć targi, ponieważ ona się dowiedziała z Charlie Hebdo, że tu przyjeżdżają jacyś antysemici i faszyści. No, nie chciałem być niegrzeczny i tutaj odwoływać się, robić jakiejś aluzji do poziomu umysłowości kogoś, kto wierzy w dzienniki, <laughs> prawda, Charlie Hebdo. No to jak myśmy mieli, panie Piotrze, pan pamięta w latach 90. takie głośne pismo Skandale, które tam pisało o tym, że prezydent Bush senior się spotykał z kosmitami. I taka sama jest mniej więcej wartość tego.
Słynny tytuł Milioner potwór szuka żony.
O, na przykład, prawda? I wiarygodność tego lewackiego, skrajnie lewackiego Charlie Hebdo jest mniej więcej taka sama. No, ale cóż się okazało? No, okazało się, że w tej sytuacji pani, już nie pamiętam jej nazwiska, jak ona się nazywała? Jak? Ja już zaraz sobie przypomnę jej nazwisko. No, złożyła mi propozycję, na którą nie mogłem się zgodzić. To znaczy powiedziała, że ona sobie życzy, żeby pana Michalkiewicza w ogóle nie było już sobie przypomniałem nazwisko, pani Ewa Dzioba, prawda? Razem z mężem, panem Dziobą, prowadzą tą organizację. Trzeba się będzie przyjrzeć trochę tej organizacji też. No i co się okazało? No, pani Dzioba mi złożyła propozycję nie do odrzucenia, którą oczywiście odrzuciłem, że nie może być na targach, w ogóle nawet na terenie festynu polskiego pana Stanisława Michalkiewicza, bo jest to przecież jej zdaniem znany w całej Francji antysemita. Nie może być Marcina Roli i nie może być mnie. No i w ten sposób postawienie sprawy wywołało zdumienie pana profesora Jerzego Roberta Nowaka, który poczuł się dotknięty tym, że jego nie wymieniono w tym zacnym gronie, prawda? I efekt był taki, że ja oczywiście odrzuciłem tą propozycję, powiedziałem, że to nie ma takiej możliwości, żeby tutaj pani mi mówiła, kogo ja mam zapraszać, a kogo nie. Byliśmy umówieni na udział w festiwalu i ja proszę, żeby warunków dotrzymać, tym bardziej, że przecież wydałem na to z własnych pieniędzy ponad 2000 euro, prawda? Przecież transport furgonetki książek do Paryża to nie kosztuje złotówki, podobnie jak bilet samolotowy w dwie strony też nie kosztuje złotówki. No okazała się ta pani nieprzejednana i w związku z tym ja powiedziałem, że dla mnie w takim razie ustalenia są wiążące i wszyscy stawiliśmy się na festiwalu następnego dnia, gdzie rzeczywiście było, no myślę, że około 300-400 Polaków przez cały dzień. Zresztą ta pani twierdziła, że ona ma co roku na tym polskim festynie ma 2-3 tysiące gości, więc nasza obecność może tą liczbę podwoić. No ja się bardzo cieszyłem z takiej perspektywy, bo wiadomo przecież, że taka ilość tak znamienitych autorów w Paryżu gości nieczęsto, a śmiem twierdzić, że w ogóle gościła pierwszy raz dzięki staraniom mojej skromnej osoby. No i wcale bym się nie dziwił, gdyby to wpłynęło pozytywnie na frekwencję. No, rezultat był taki, że odmówiono nam wydania kluczy do hali, w której mieliśmy mieć swój swoje targi książki. No to muszę przyznać takie zachowanie, z którego ja wyrosłem, jak wychodziłem z piaskownicy, że się tam komuś klucze schowa i mu się nie da, prawda? Szukano tych kluczy przez 4 godziny. No to w tym czasie pana Stanisława Michalkiewicza poprosiłem, żeby może nie zaogniać tej sytuacji, że skoro i tak nie mamy tych kluczy do tej sali, no to żeby po prostu usiadł w furgonetce, w której są jego książki, a my będziemy informować o tym osoby, które przychodzą. Na co się również pani Dzioba z jakichś dziwnych względów nie zgodziła. No i tu zaczął się między nami już ewidentny konflikt. Ja zarejestrowałem kamerą telefonu, zresztą opublikuję to jutro, film, w jaki sposób ona potraktowała pana Michalkiewicza. No są tam bluzgi, wyzwiska i tak dalej. No i kiedy to nie pomogło, no to kazała mu, prawda, zamknąć, znaczy kazała mu się zamknąć w furgonetce, grożąc wezwaniem policji, ochrony. Rzeczywiście zjawiła się ochrona, zjawiła się policja, która nawiasem mówiąc, <laughs> zarówno ochrona, jak i policja, finalnie doszła do wniosku, że wizyta jest kompletnie bezcelowa, że nie wiadomo do kogo, co oni mają tu robić, skoro nikt nie popełnia przestępstwa, a sprzedaż książek jest w pełni legalna. Także co ciekawe, to jeszcze mieliśmy do czynienia z najściem jakiejś grupy, jakichś urzędników tego merostwa lokalnego. Ja się ich pytałem, kim oni w ogóle są, ale oni odmówili mi pokazania swoich legitymacji służbowych, chociaż ja legitymację prasową im okazałem natychmiast, nawet bez wezwania. No potem jak się okazało, że ja mówię trochę po francusku, to powiedzieli mi, że przyszli zobaczyć, czy w furgonetce z książkami są zamknięte drzwi. Więc poprosiłem ich o podstawę prawną, jakie prawo Republiki Francuskiej przewiduje nakaz posiadania zamkniętych drzwi na festiwalu polonijnym na przedmieściach Paryża. No i ta przesympatyczna skądinąd dama, jaka przyszła, nie była mi w stanie na to odpowiedzieć, więc sobie pożartowaliśmy trochę i oni sobie poszli. No ale potem przyjechała policja, dwóch osiłków, stąd właśnie to zdjęcie, które jest. Ale tu się okazało, że pan Stanisław Michalkiewicz,
No właśnie, tam jeden z nich jakoś tam stara się napierać na pana Michalkiewicza, który chroni się we wnętrzu busa.
znaczy, no tak, ale doszło tutaj między nimi do rozmowy, która z takiej pyskówki na początek zmieniła się w bardzo ciekawą rozmowę prowadzoną po francusku, bo pan Stanisław Michalkiewicz włada tym językiem bardzo płynnie. I tyle. No, potem to, co mnie szczególnie zniesmaczyło, to to, że współpracownik pani Dzioby, tam udający lokalnego dziennikarza, no, na portalu tego miasteczka Aulnay-sous-Bois opublikował artykuł, w którym nas wyzywał od faszystów, antysemitów, pokazał stolik, przy którym siedział profesor Nowak w towarzystwie Marcina Roli i sprzedawali swoje książki. No to budziło mnie, ukrywam, moje skojarzenia z najgorszym okresem drugiej wojny światowej, że to jeden Polak szczuje na drugiego, wyzywając go od antysemitów i czegoś tam, tylko po to, żeby nie można było przeprowadzić, panie redaktorze, wcześniej uzgodnionej imprezy pod nazwą Targi Książki Patriotycznej, prawda? I teraz przybrała ta sprawa w ogóle bardzo
No ale przede wszystkim jest to niebywały pokaz, niebywały pokaz lewackiego zamordyzmu, prawda?
nieoczekiwany obrót.
No to chyba najbardziej bulwersuje.
No chamstwa wręcz, wie pan, no chamstwa, wie pan, bo panie Piotrze, to chamstwa, no bo przecież pan Stanisław Michalkiewicz zaczynał działalność w strukturach opozycyjnych, walcząc o wolną Polskę, jeszcze wtedy, kiedy pani Ewa Dzioba i jej mąż sikali w pieluszki, prawda?
Ci, którzy mają pełne gęby wolności. No tak.
Więc no chociażby z racji wieku należało do tego człowieka odnieść się z szacunkiem, a nie, prawda, drzeć się na niego jak no już nawet brakuje mi określenia, jak gdzie, prawda? Natomiast doszło też do sytuacji, której nie przewidzieliśmy, bo to spowodowało opór dużej części społeczności polskiej, która przyszła rzeczywiście po to, żeby się z nami spotkać. Okazało się, niech pan sobie wyobrazi, że ja to się dowiedziałem na koniec od pani Dzioby, że poza antysemityzmem fikcyjnym nieodkrytym i jakąś tam ksenofobią czy czymś jeszcze, popełniłem jeszcze drugi grzech, bo reklamowałem tą imprezę, którą sam zorganizowałem, na którą byłem zaproszony razem z innymi autorami, pokazując na plakacie ich twarze, także, prawda, zdumiony wyraziłem, że <laughs> zdumienie moje nie miało granic. No, nikt mi nigdy nie zarzucał tego, że znaczy nikt mi nigdy nie czynił
Czerwonymi nazwali ją
z tego zarzutu. Natomiast chciałbym się jeszcze tutaj jeszcze opowiedzieć o innej rzeczy. Otóż rzeczywiście wielu Polaków zachęconych naszymi reklamami, a mieliśmy przecież skromne środki reklamowe, nasze media społecznościowe tak naprawdę, przyszło na festyn, żeby się z nami spotkać i pytało, co to w ogóle jest, czy panowie nam przywozicie cyrk, bo takich targów, że prawda, jeden autor ukrywa się wewnątrz furgonetki i trzeba od niego kupować książki w wielkiej tajemnicy, drugi, prawda, nie ma stolika, trzeci gdzieś tam biega, to się z czymś takim nie spotkali. No ja każdemu ze stoickim spokojem i z starogrecką cierpliwością tłumaczyłem dlaczego, no co wywoływało falę oburzenia pod adresem, prawda, organizacji. No i ponieważ słyszałem tam, no naprawdę wybuchy gniewu, no to każdego z tych gniewających się, mających do mnie pretensje, odsyłałem do pani Dzioby, prawda? Mój proszę, to tam jest pani w czerwonym stroju, proszę do niej iść i jej to wszystko powiedzieć. No i tak naprawdę doszło do rzeczy, której pani Dzioba nie przewidziała, <laughs> czyli doszło do tego, że rozpoczęły się peregrynacje do niej z rozgniewanych ludzi, którzy jej tam wymyślali od pewnie sprawców myśl o zbrodni jeszcze tylko trochę mniejszej niż rzekomy antysemityzm pana Stanisława Michalkiewicza, prawda?
i nazwali ją czerwoną.
Czyli gdzieś państwo trafili na ten front walki, wojny światów, prawda?
Także tak to było.
I która, myślę sobie, jeszcze za Jerzego Giedroycia obecności czy życia byłaby chyba nie do pomyślenia.
Znaczy, panie Piotrze, no to Pewnie tak, no natomiast muszę przyznać, no z czymś takim to ja się nie spotkałem, wie pan, że jeden Polak szczuje na drugiego za granicą, wzywając policję. A jeszcze jest jedna ciekawa rzecz. Otóż jak to się stało, że ten szmatławiec Charlie Hebdo się w ogóle zajął tą sprawą? No doniosło na niego Stowarzyszenie Nigdy Więcej. To jest, przepraszam za określenie, proszę tego nie cenzurować, ale to jest coś, co Grzegorz Braun nazwałby ośrodkiem antypolskiej szczujni, a ja nazywam po prostu obrzydliwym antypolskim gównem. Taka organizacja finansowana z zagranicy, która zajmuje się donoszeniem na polskich patriotów i tak dalej. To absolutnie urzeczywistniając najgorsze wzorce szmalcownictwa z czasów II wojny światowej. Także tak to wyglądało. No ale to oczywiście pokazuje mi plus słowa życzliwości, z jakimi spotykał się wczoraj choćby Marcin Rola na swoim stanowisku, do którego ja nie zostałem dopuszczony, bo przecież wtedy to już by chyba trzecia wojna światowa wybuchła. Natomiast to wszystko utwierdza mnie tylko w przekonaniu, jak słuszna była w ogóle idea stworzenia targów książki patriotycznej, jak słuszna jest nasza walka o wolność, o normalność, o normalny świat. I mogę zapewnić i panią Dziobę, i jej męża, i wszystkich lewaków, i Charlie Hebdo, i Stowarzyszenie Nigdy Więcej, że będziemy takie targi nadal organizować, czy się im to podoba, czy nie, bo polscy patrioci też mają prawo do spotykania się z autorami, których cenią i tyle.
Ja tylko muszę tutaj dodać tytułem wtrętu, no, że Charlie Hebdo to było to pismo, które zaatakowali islamiści po tym, jak opublikowali karykaturę Allaha, więc ono ma pewien rezonans i pewną legendę w społeczeństwie francuskim, pozostając oczywiście na skrajnie lewicowych pozycjach.
Tak,
No a
tak, ale co więcej, panie redaktorze, kiedy doszło do tego ataku, to ja broniłem Charlie Hebdo, nie dlatego, że się z nimi zgadzam, tylko dlatego, że jestem przeciwnikiem stosowania takich metod, jakie zastosowali islamiści.
no tak, niczego się nie nauczyli, a zatem chwała panu za pańskie działania. Wypada w imieniu naszych widzów, ale też i wszystkich Polaków podziękować panom za tą godną postawę. No i nasuwa się gdzieś tutaj takie powiedzenie marszałka Józefa Piłsudskiego. Naród wspaniały, ale ludzie urwy, prawda? Bardzo dziękuję moim gościem, który opowiedział o tej kuriozalnej, skandalicznej sytuacji, która spotkała polskich publicystów, polskich autorów prawicowych w Paryżu, był pan Leszek Szymowski, a ja już mu bardzo dziękuję i bardzo też państwa proszę, zostańcie z naszym kanałem za chwilę.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję serdecznie.
Równie ciekawe rozmowy.